Zdajemy sobie z niego sprawę w momencie, kiedy dyskomfort, który odczuwamy w związku z daną sytuacją, jest, już przekracza pewien próg. Jeżeli chodzi o próg, mamy zawsze jakąś tolerancję. Miałam wczoraj taką refleksję, bo dużo się mówi o otwieraniu serca. Otwarte serce, ludzie dążą do tego, żeby mieć otwarte serce, żeby otwierać to serce na warsztatach, na jodze robimy różne tutaj zabiegi, żeby to się wydarzyło. Natomiast no, powiem Wam szczerze, powiem Wam szczerze, że ja osobiście no, funkcjonuję z dosyć mocno otwartym sercem. Też warunki, w jakich mieszkam, w jaki sposób żyję, no, zapewnia mi taki komfort, że nie muszę się zbroić. I powiem Wam, że w zetknięciu z, z krzywdą, na przykład z krzywdą zwierząt, czy z jakimś, no właśnie, nawet z ludzką krzywdą, po prostu to otwarte serce wcale nie jest um, wygodne. I ono jest, można powiedzieć, bardzo, bardzo przeszkadza w normalnym funkcjonowaniu. W związku z czym my jako ludzie, im bardziej funkcjonujemy, musimy na co dzień funkcjonować w takich warunkach, ja to nazywam fałszem, czyli gdzieś tam musimy się jakoś dostosowywać, jakoś tak się wtapiać w grupę, jakoś tak niekoniecznie wychylać ze sobą, ze swoją, ze swoją prawdą. Nie, nie lubię sformułowania swoja prawda, ale no z tym, jaka naprawdę jestem, czy jaki naprawdę jesteś. Kiedy nie możemy się, jakby uniemożliwiłoby to nam normalne funkcjonowanie, czy, czy w pracy, czy w rodzinie, czy w ogóle w środowisku, w którym jesteśmy, my w tym momencie się zbroimy i kiedy jesteśmy uzbrojeni, nie odczujemy tego spięcia, mamy pewną tolerancję na spięcie. Natomiast w momencie, kiedy pojawia się już jakby sytuacja, która przekracza wszelkie nasze granice, czy jest to osoba jakaś, mamy do czynienia z drugą osobą, która w jakiś ekstremalny sposób, na przykład no, wręcz kuriozalny, zachowuje się względem nas. To mogą być narcystyczne postacie, tak jak sobie to możemy nazwać. Czy mamy do czynienia z sytuacją, gdzie właśnie wszystko się wali, wszystko jest kompletnie nie tak. To jest moment, kiedy możemy odnotować to spięcie w sobie. Czyli łapiemy się na tym, że po prostu jesteśmy, no raz, że całe ciało jest w napięciu, ale też możemy zobaczyć, jakby poczuć to, że nie jesteśmy, nie, nie możemy normalnie funkcjonować, nie możemy w taki normalny, swobodny sposób być sobą, załatwić pewnych spraw, bo tu przejdźmy do praktyki, powiedzmy, mamy coś do do załatwienia, do, nie wiem, do obgadania, coś komuś chcemy, nie wiem, załatwić, z kimś wyjaśnić i pojawia się takie właśnie, taka niemożność tego, że nie umiem otworzyć buzi, że nie umiem się do tego zebrać, że nie umiem, um, nie umiem, nie umiem tego dla siebie załatwić. I to są momenty, w których e, zaczynamy najczęściej, znowu takie moje sformułowanie, odwracać ostrze w swoją stronę e, i staramy się siebie naprawić. E, czyli na przykład a, szukamy sposobów, jak być bardziej odważnym, albo motywujemy siebie do tego, żeby no zbierz się, no zrób to, no teraz się odezwij, no teraz tu, jak nie teraz, to kiedy, nie? I staramy się jakby, mamy taki dużo, dużo takiego ciśnienia w swojej głowie. Yy, jesteśmy absolutnie pewni o słuszności, jesteśmy przekonani o słuszności yy, właśnie tego kierunku załatwienia tej sprawy, że yy, tutaj to jest kwestia nas i tego, żeby tutaj wykazać się jakąś kompetencją, której nie posiadamy. Kto zna w ogóle taki, kto prowadzi ze sobą takie, można powiedzieć, procesy wewnętrzne, czyli stara się trenować siebie w różnych sytuacjach i jakby wymuszać na sobie pożądane przez siebie zachowania. No, śmiało, ręka w górę, mocno. Okej. A jak wam z tym jest? Uważacie, że to jest, w ogóle kto uważa, że to jest super y, fajne i tak, i to jest rozwijające, że ręka w górę? Okej. No śmiało, śmiało. Okej, jedna osoba. A kto, komu to przeszkadza? Dla kogo to jest po prostu uciążliwe i okej. I, <laughs> i jest to doświadczenie takie nieustannie, po prostu nieustannego mielenia czegoś, nieustannego wywierania na siebie presji, nieustannego um, tak naprawdę czasem już użyję mocnego słowa takiego gwałcenia siebie, przegwałcania siebie i przegwałcania tej prawdy, która w tej sytuacji jest akurat taka, jaka jest, czyli na przykład taka, że w tym miejscu, w tym tu i teraz niemożliwe jest, nie ma energetycznej przestrzeni na to, żebyś ty zachował się tak, jak tego od siebie wymagasz, jak tego chcesz. I teraz nie wiem, czy będzie dla was zaskoczeniem to, że Ten głos, który właśnie o tym do was mówi, czyli wywiera tę presję, zachęca was do tego, żeby challenge'ować siebie, żeby siebie rozwijać, żeby, żeby stawiać się do tych sytuacji w sposób taki właśnie tak, tak, tak wypycha was tak do przodu, tak? Czyli nie ma, nie ma tego, tej zgody, tego uszanowania, tego nawet, można powiedzieć, pragnienia tego, żebyś ty został taki, jaki jesteś, została taka, jaka jesteś, tylko masz być inna, że ten głos to jest krytyk wewnętrzny. To nie jest, to nie jesteś ty. Co wam to robi w ogóle? Osoby, które są przywiązane do tego głosu, które idą za nim, które wierzą temu głosowi, które myślę, że już od wielu lat, bo to najczęściej jest ten proces, od wielu, wielu lat cały czas są w drodze, cały czas próbują się udoskonalić, są o tyle, niektórzy są o tyle, nie? Już prawie jestem na miejscu, jeszcze, jeszcze tyle, jeszcze tyle i uff, i będzie ta ulga. Kto tak ma, że jeszcze tyle, jeszcze, jeszcze troszkę? Okay. No to <laughs> powiem wam tak. To jest sytuacja, która przypomina marchewkę na kiju. Tak jakbyście mieli, wiecie, tak w kreskówkach była taka mar- mar- kij, marchewka i tak cały czas na wyciągnięcie ręki. I cały czas ten stan jest dokładnie taki sam.
Ale on nas rozwija. Patrząc wstecz na przykład na siebie piętnaście lat temu, dziesięć lat temu, pięć lat temu, rozwinąłem się i widzę to. I to na skutek tego, że czułem chęć rozwoju i robiłem różne rzeczy typu nawet wyzwań sobie i jakiegoś takiego usystematyzowanego działania w jakichś tam kierunkach.
Mhm. Okej. Czy czujesz ulgę? Czy czujesz się na miejscu?
Nie, nadal jeszcze czuję tą marchewkę z przodu, że jeszcze ten. Ale tak jak powiedziałem, no jestem dalej niż byłem pięć lat temu, dziesięć czy rok temu.
Tak, ale jesteś dalej dlatego, że czas mija. Cokolwiek robisz, cokolwiek jesteś, po prostu jesteś. Czas mija, czas robi swoje. Do mnie trafiają czasem osoby, które są w latach, dziesiątkach lat jeżdżenia po satsangach, albo psychoterapii, albo różnych takich czasem naprawdę bardzo hardkorowych praktyk rozwojowych, duchowych i one są cały czas w tym samym miejscu. Ten punkt jeszcze to jest punkt, który um, to jest pułapka. To jest, to jest można powiedzieć, um, Stan mentalny, ten, to, to jeszcze ta marchewka, ona czy minie dziesięć lat, dwadzieścia, trzydzieści, dalej będziesz w tym samym, jakby w tym samym punkcie mentalnym, jeżeli zostaniesz przy tym przekonaniu, że to jest dobre, bo to cię rozwija, ponieważ ja też się rozwinęłam bardzo na przestrzeni ostatnich lat i jestem na miejscu. Ja czuję się na miejscu i czuję się od dawna na miejscu. Niezależnie od tego, w jakim punkcie jestem, bo czułam się na miejscu, jak powiedzmy miałam połowę tego, tego wszystkiego, co mam teraz. To nie ma znaczenia, co zaobserwujesz naokoło siebie, ma znaczenie to, jak się czujesz tu i teraz, w danym momencie. Czy czujesz, czujesz, że wszystko jest spoko, czy jednak wierzysz, że jeszcze gdzieś musisz dojść, bo to jest największa udręka. Zgodzisz się ze mną, że to jest udręka?
Tak jak powiedziałem, jest to rozwijające dla mnie na ten moment. W moim ćwiczeniu to pokazuje, że faktycznie może nie czuję tej ulgi, do której dążę, ale jednak mnie to rozwija, bo nie zostaję w tym samym miejscu, tylko robię nowe rzeczy, uczę się nowych rzeczy i jestem troszeczkę mniejszy.
Oczywiście, ja też. W momencie, kiedy jesteś na miejscu, możesz dokładnie tak samo robić nowe rzeczy, jak wtedy, kiedy nie czujesz się na miejscu. To nie jest żadna przeszkoda. Błędem logicznym jest połączenie tego właśnie systemu, że muszę się rozwinąć, muszę się udoskonalić, z tym, że wtedy się doskonalę. To, to nie, nie dlatego się rozwijasz i nie dlatego się zmieniasz na przestrzeni lat, że masz ten mindset, że się dążysz do jakiegoś rozwoju. W momencie, kiedy...
Nie wiem, jest to ciekawa koncepcja. Dalej.
Okay.
Oczywiście, bo może ten rozwój następuje faktycznie niezależnie od tego, czy coś tam wymyśla, czy czy nie.
Tak, tu od razu jakby zwrócę uwagę na to, że jakby istotą, istotą tego, można powiedzieć, naszego umysłu i tego, tej pułapki, w której um, stara się nas trzymać, jakby cały czas stara się nas w jakiś sposób zamknąć, nasz własny ludzki umysł, jest to, że łączy dwa zdarzenia, które tak naprawdę w ogóle są od siebie niezależne, dając dowód, że to działa, podczas kiedy to na przykład w ogóle nie działa. Jest taki przykład, kiedyś miałam takiego um, nauczyciela duchowego, uczyłam się go z książek, to był w sumie mój pierwszy, jedyny, doktor David Hawkins. I on w swoich książkach przywoływał taki przykład małpy, która sięga po banany.
Sytuacja wygląda tak, jest sobie małpa w klatce, są banany na zewnątrz, no i małpa próbuje sięgnąć po banana. No i generalnie się wyłamuje sobie tą rękę i próbuje i ostatecznie nie udaje jej się, pada w ogóle zrezygnowana, odwraca się, patrzy, drzwi klatki są otwarte, mogła wyjść. Ale sytuacja wygląda zupełnie inaczej, jeżeli takiej małpie uda się przez przypadek dorwać jednego banana, dlatego że ona wtedy ma taki dla siebie wewnętrzny dowód, przekonanie, że tędy droga. I taka małpa będzie, ona się nie podda tak łatwo, ona padnie już tam na śmierć, próbując dorwać tego banana, bo jest przekonana, że bo to raz poskutkowało, tak, to raz działa. Więc bądźmy świadomi tego, że mamy taki mechanizm w naszych głowach i ten mechanizm, um, jak i każdy mechanizm w naszych głowach, stara się pokazać nam, że rzeczywistość jest trochę inna niż jest i właśnie wracając, stara się nam pokazać cały czas nasz umysł, że ty nie jesteś doskonały teraz, że teraz coś jeszcze masz do zrobienia, że coś jest z tobą nie okej. Ja tylko dodam tutaj, bo będę chciała z wami zrobić też ćwiczenia praktyczne. Myślę, że to będzie w ogóle na, najistotniejsze, bo ja mogę gadać, mogę pisać, mogę jakby dużo, dużo z siebie dawać, ale nic nie ma, nie ma takiego, takiej formy przekazu, która zastąpiłaby własne doświadczenie. Jeżeli wasz rozwój polega na tym, że uczycie się, czytacie, słuchacie przekazów różnych i sobie je układacie w głowie, to nie tędy droga, bo żadna z tych rzeczy nie jest wasza i żadna z tych rzeczy nie rozwinie was o milimetr. To doświadczenie pozwala weryfikować i przekonania, i to, co jest prawdziwe, co nie jest prawdziwe. I kolejna bardzo ważna rzecz, zaufanie doświadczeniu. Bo w momencie, kiedy jako autorytet postawimy sobie coś innego niż doświadczenie, to w tym momencie, jeżeli ja będę miała jakieś doświadczenie konkretne, na przykład ciepło tu jest, na przykład takie doświadczenie, a ktoś mi powie, to jest zimno, to ja w tym momencie będę się zastanawiała, co jest ze mną nie tak. Może pójdę się zbadać, może mam jakąś y, chorobę, że się przegrzewam, może to menopauza, wiecie. I to jest właśnie y, ta potęga doświadczenia, ale, czy potęga, potęga zaufania, nie doświadczenia, potęga tego, w co my pokładamy ufność. Bo my możemy zaufać komuś, jakiemuś przekazowi, on coś tam powie, to może być dla niego prawdziwe, bo to jest oparte o jego własne doświadczenie. Ale dla ciebie nie będzie to prawdziwe, Do momentu, kiedy nie sprawdzisz tego we własnym doświadczeniu. Jeżeli sprawdzisz i się pokryje, dla ciebie też jest prawdziwe, ale możesz sprawdzić, nie pokryje się i wtedy jakby tym, co jest prawdą, jest to, co wynika z twojego doświadczenia bezpośredniego. Okej. Okay. Jeszcze wrócę do tego kompasu, spięcie ulga, dlatego że ja bym sobie mogła o tym mówić bardzo, bardzo dużo, o tym wszystkim, dlatego że ten cały mój odwrócony mindset polega na tym, że mm, mocno uwzględnia cały kontekst, w jakim się znajdujemy, w każdym tu i teraz, w każdej sytuacji. Czyli nigdy nie rozpatruję tego, co się dzieje ze mną albo co się dzieje z moim klientem, w, jako wyizolowany proces wewnętrzny. Wiem, że dużo duchowych teorii w tą stronę jakby zachęca, żeby nie patrzeć na świat, w ogóle odciąć się tutaj, nie, nie, nie szukać tam niczego, tylko patrz tutaj w siebie i tak dalej. To jakby ta, to zalecenie często prowadzi do sytuacji, w której przestajemy zauważać, zwracać uwagę na to, co nas otacza, kto nas otacza, z czym żyjemy, jakie intencje kierują do nas ludzie, dlaczego się czujemy tak, a nie inaczej w danych sytuacjach. Najczęściej to jest to, co już wcześniej powiada, powiedziałam, my w tych sytuacjach odwracamy ostrze w swoją stronę. Czyli dlaczego ja jestem tak mało odważna, dlaczego jestem tak mało asertywna, dlaczego, nie wiem, nie, nie mogę tutaj być bardziej przebojowa, albo dlaczego, no każdy z was ma tam te swoje, swoje, że tak powiem, konkretne cechy czy aspekty, które, których nie lubicie w sobie i które chcielibyście udoskonalić, zmienić, nad którymi pracujecie. Natomiast ja zawsze polecam zadać sobie pytanie kontrolne, które brzmi, czy, w ogóle może zróbmy tak, przypomnijcie sobie, przywołajcie sobie każdy tutaj jakąś własną taką cechę, jakąś własną, własny aspekt, który, no, nad którym szczególnie pracujecie, którego szczególnie byście się chcieli pozbyć, zmienić, albo na przykład nabyć go, bo jestem introwertyczna, może chciałbym być bardziej ekstrawertyczny. Pomyślcie o takim, o takim, może macie taki jakiś jeden cały czas na sztandarze, a może macie jakiś tak coś, co akurat dzisiaj na przykład poczuliście, albo coś, co się tutaj uruchomiło na tym wykładzie. Przywołajcie to sobie I zadajcie sobie pytanie, czy była kiedykolwiek sytuacja, w której Jeżeli myśli, myślicie o aspekcie, który byście nie chcieli, to y, sytuacja, w której właśnie go nie wykazaliście, czyli nie, nie, nie było tego, tak? Nie było tego. A jeżeli myślicie o aspekcie, który byście chcieli nabyć jakiejś kompetencji, pomyślcie, czy w waszym życiu przy, możecie sobie przywołać chociaż jedną sytuację, w której właśnie ten aspekt w was był. To może być konkretna sytuacja, a może to jest tak, że przy jakiejś osobie go macie, czy nie macie, nie? Zobaczcie, czy możecie znaleźć właśnie to coś w swoim doświadczeniu i ja polecam potraktować to jako dowód na to, że to nie jest coś, czego wy nie macie albo czym jesteście obciążeni, tylko jest to rzecz, która się uruchamia w bardzo konkretnym miejscu, przy konkretnej osobie, albo jeszcze inaczej, przy konkretnej energii, tak? W pewnym, można powiedzieć, w polu energetycznym. Jeżeli żyjemy w podobnej, w podobnych energiach, w podobnej grupie, no powiedzmy, tak jak wspomniałam o, no nie wiem, mieszkaniu gdzieś w mieście, pracowaniu w sposób taki, że trzeba się dostosowywać, że prawda, czyli to, co tam naprawdę w tobie jest, to jaki naprawdę, czy jaka naprawdę jesteś, nie jest chciane, nie, nie życzymy sobie tego, bo ty tutaj musisz wchodzić w rolę i w, w jakiś sposób um, się maskować, to w tym momencie będziemy mieli dużo takich rzeczy, których w sobie nie lubimy i yy, jeżeli to jest takie nasze dominujące środowisko, to być może będziemy jakby ciągle spotykać się z, z, tą, z tą uciążliwością własnego ja. Z tym, że to, jaka jestem naprawdę, czy jaki jestem naprawdę, to jest po prostu, to jest stała, którą mogę zaobserwować i teraz muszę coś z tym zrobić. E, tak naprawdę mm, tego typu odkrycia, czy tego typu um, widzenie siebie, jak y, możecie sobie porównać z tym doświadczeniem, które przed chwilą zrobiliśmy, e, to jest coś, co wydarza się, kiedy jesteśmy nieustannie narażeni na, powiedzmy, jakąś tam energię, czy jakąś intencję. I tak naprawdę wystarczy mm, zmienić coś, zmienić środowisko, zmienić, zmienić miejsce, w którym, czy, czy miejsce, czy warunki, w których, albo zobaczyć, w ogóle zobaczyć to, zdemaskować to, przestać nie zauważać tego zewnętrza i tylko jakby wywierać presję na siebie I zobaczyć, że to się dzieje tu, to się dzieje w tym kontekście, to się dzieje wśród tych ludzi, to się dzieje tutaj. I w tym momencie możesz tak naprawdę odczepić się od siebie, w sensie przestać siebie cały czas cisnąć, krytykować, zmieniać, yy, yy, walczyć ze sobą, tylko uznać, że tu w tym miejscu nie ma przestrzeni naprawdę, nie ma, yy, nie ma przestrzeni na to coś, co byś tak naprawdę chciał, czy chciała. Yy, być może, jeżeli na przykład marzysz o tym, żeby być yy, ekstrawertykiem, żeby być gwiazdą, taką gwiazdą, wiecie, w swoim życiu, tak się pokazać, tak być bar- bardzo być, tak być, być. Myślę, że to jest takie coś, co, co przynajmniej w części ludzkości bardzo głęboko jest. E, Nigdy nie będziesz taką gwiazdą na czyimś podwórku, bo na czyimś podwórku to ta osoba jest potencjalnie, tą, jakby to jest jej miejsce, nie? E, I znam osoby, które jeżdżą w różne miejsca, zmieniają gdzieś tam środowiska i wszędzie starają się jakoś tam no, znaleźć to swoje miejsce i ciągle go nie ma, i ciągle go nie ma, i wszędzie się czują źle i zawsze coś jest nie tak, a jeszcze nie do końca potrafią na przykład udawać, maskować się i wpasować i dalej szukają i szukają i szukają. I tak naprawdę jedyne, o co w tych, w tych, w tych sytuacjach chodzi, to jest to, że próbują znaleźć swoje miejsce tam, gdzie go w ogóle nie ma, bo swoje miejsce znajdą na swoim podwórku, w, w cudzysłowie. Chodzi o to, o to po prostu pozwolenie sobie na taką ekspresję siebie i zadbanie o warunki, w których ta ekspresja jest możliwa i chciana, bo to jest istotne i to jest, jakby tu mamy sprawczość, możemy zadbać o te warunki, żebym ja mogła być sobą. W tym momencie to się wydarza. To się wtedy wydarza. Nie kiedy się gdzieś tam w jakiś sposób naprawię, zrobię coś ze sobą i tak dalej, tylko w sytuacji, kiedy dokładnie znajdę swoje, swoje podwórko i swoje miejsce. Myślę, że o to się jakby dla, o to się zawsze rozchodzi i to jest właśnie ten, ta pułapka taka, myślę, że tych, tych różnych teorii o, o uzdrawianiu, naprawianiu i tak dalej, bo ja uważam, że to fałsz, tak, pod różną postacią po prostu nie chce, czy nie, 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 nie pozwala dopuścić do tego, żebyś go zdemaskował, tak? Czyli na przykład, żeby, żeby zobaczyć, że, że to, że ty się właśnie teraz na przykład czujesz jakiś mały, czy, czy umniejszony, czy głupi, czy cokolwiek tam właśnie masz u siebie na sztandarze jako ta rzecz, którą chcesz naprawić, że to jest coś, co że ta, ta fałszywa prawda o tobie jest jakby wspierana, tak? Że te osoby czy środowiska, w których się obracasz, jak najbardziej jakby wspierają to, żebyś ty w ten sposób o sobie myślał, bo jest to z jakichś względów wygodne. I myślę, że tutaj no, kto poczuje, to może jak najbardziej sobie z tym zostać, poprzykładać to do swoich sytuacji życiowych. Nie chodzi o to, żeby tutaj wierzyć temu, co mówię, ale żeby to przyłożyć, sprawdzić, jakby zobaczyć te swoje, w cudzysłowie, no, negatywne rzeczy, te, które w sobie nie lubimy albo nienawidzimy, żeby je zobaczyć w trochę innym kontekście, już nie w takim, że nie, ja tego nie chcę, to jest fuj, to jest obiektywnie niedobre i złe, ja to muszę teraz z siebie wywalić, nie? Na przykład taka złość, ktoś może być strasznie wkurwiony i cały czas być zły i po prostu jest wkurzony i, i wyżywa się na, nie wiem, na, na mamie, na siostrze, na kimś tam, na pracownikach i tak dalej. I ma do siebie bardzo o to dużo pretensji, a w momencie, kiedy się przyjrzy temu, co tam się tak naprawdę dzieje i na przykład zobaczy, że jest tam, powiedzmy, w danej sytuacji siedlisko fałszu, ponieważ no na przykład mama pod płaszczykiem, pod postacią, mama, bo zawsze wszystko wraca do tej mamy, się prędzej czy później tam trafia, ale no powiedzmy, że ta mama na przykład pod płaszczykiem miłości jest bardzo taka ingerująca, bardzo narzucająca się, czy bardzo, nie wiem, marudząca, czy jeszcze coś. Bo generalnie jak najbardziej sytuacja, w której masz prawo się wkurwić i masz prawo, żeby cię trzęsło. No i to jest jakby, to jest to, że w momencie, kiedy nie zdajemy sobie sprawy z tego, że tak, to jest adekwatne zachowanie, wszystko z tobą jest w porządku, to jest właśnie prawda, która pasuje do tej sytuacji, ty nie chcąc tego widzieć, będziesz mieć do siebie pretensje, dlaczego jesteś taki niedobry dla mamy na przykład, albo dlaczego masz w sobie tyle złości. A więc polecam was, wam bardzo e, przyjrzeć się różnym swoim sytuacjom życiowym i tym takim kontekstom, w których też jesteście e, osadzeni tak na, na stałe, nie, w waszych życiach i przyjrzyjcie, jakby prześwietlcie te, te wasze cechy, których tak nie chcecie albo te, których wam brakuje, w kontekście na ile to jest chciane, niechciane właśnie w tym waszym środowisku, czy na ile to jest w ogóle, jest na to przestrzeń, jest na to miejsce, na ile to, to, to w ogóle to, to, to tam może być, a na ile jest to coś, co energetycznie pod spodem, bo to, co jest na powierzchni, no to tu może być wszystko, nie? Na powierzchni może być tak, chcemy ciebie prawdziwego, a pod spodem jest tylko nie waż mi się tu skrytykować mojej kuchni na przykład.
Ech, także bardzo, bardzo Wam polecam e, takie spojrzenie, zwłaszcza osobom, które już mają za sobą lata, lata prób naprawiania się, czy też uzdrawiania, czy też oświecania się i są o tyle od. Bo y, nie jestem pierwszą osobą, której rozwiązało to całą zagadkę wszystkiego.